Dzień dobry, nazywam się Marcin Szydziński. Znajdujemy się w województwie mazowieckim, w powiecie sochaczewskim, na gospodarstwie rolnym Kacprzak. W dniu dzisiejszym będziemy prezentować maszynę Kramer K T pięć pięć siedem i ciągnik John Deere sześć R dwieście piętnaście. Ładowarka Kramer będzie pracowała przy załadunku zbóż, natomiast ciągnik będzie pracował dzisiaj przy transporcie. W późniejszym czasie będziemy pracowali z maszyną Carrier pięć dwa pięć X L Väderstad. Gospodarstwo stale się rozwija, dlatego klient zastanawia się nad zmianą ciągnika na nowszy model oraz nad zakupem ładowarki.
Zdecydowałem się na pokaz, gdyż e, no, nosimy się z zamiarem zakupu kolejnego e, traktora i nie byliśmy do końca zdecydowani co do, co do modelu i, i mocy, którą obecnie po, potrzebujemy. Profil naszego gospodarstwa to, to jakby to jest produkcja trzody chlewnej w cyklu zamkniętym, no i oczywiście połączone jest to z produkcją e, roślinną i potrzebujemy bardzo uniwersalnego traktoru, który będzie nam e, e, służył do pracy w polu, do transportu. No jeździmy tutaj John Deere'em sześć R dwieście piętnaście, który tak na, z moich pierwszych e, obserwacji ma takie bardzo, by, bardzo bystre konie. Pracuje się z nim bardzo komfortowo. Kabina jest świetnie wyciszona. Mamy trzydzieści cztery stopnie na zewnątrz. Klima jest też świetna.
Jeśli jesteście Państwo zainteresowani zakupem lub pokazem maszyn, zapraszam do kontaktu.